Cześć wszystkim, Seba z tej strony i zapraszam Was na kolejny odcinek z typowania Ligi Legend. Tak jest, to już kolejny odcinek, w sumie to drugi. Seria miała być częściej, ale BETCLIC w tym roku bardzo dziwnie wystawia kursy, bardzo późno wystawia kursy, a co nie pomaga mi w nagrywaniu takich odcinków. Jednak na dzisiaj udało się nagrać odcinek, także zapraszam do dubla na spotkania LEC. Także przejdziemy sobie do pierwszego spotkania. FNATIC G2 ESPORTS o godzinie 18. Jest to dosyć ciekawe spotkanie, patrząc, jak G2 słabo weszło w ten sezon, jak nie sprawdzało się tak naprawdę od początku tego sezonu. Grali bardzo w kratkę, popełniali głupie błędy. No nie grali jak G2 z poprzednich lat. Za to FNATIC bardzo dobrze weszło w ten sezon. Tak naprawdę z meczu na mecz pokazywali, że są coraz lepsi, coraz silniejsi. Mieli bardzo dobre drafty, dobrze się zachowywali na mapie. No i to spotkanie będzie dosyć ekscytujące. Jeżeli chodzi o typy, jakie można pograć na to spotkanie, handicap na G2 jest to dosyć ciekawa rzecz. Dokładny wynik 2-1 dla FNATIC, jako taki singiel za niedużą kwotę też można spróbować pograć. Ale jeżeli chodzi o kille w tym spotkaniu, no to 6 fragów Capsa albo Humanoida, coś, czym można się na pewno zainteresować. Myślę, że to są dwa takie dosyć pewne typy, żeby sobie wrzucić do jakiegoś dubla, ale ja nie w to. Jeżeli chodzi o jakieś takie bardziej ryzykowne typy, no to 10 fragów Upseta, kurs jest niski, ale Upset w tym sezonie no naprawdę pokazuje, że jest jednym z najlepszych AD carry i FNATIC na pewno, no i na pewno pokazał we FNATIC, że dalej ma to coś i że dalej może być topowym AD carry. Ale jeżeli chodzi o typ, który ja zagrałem na to spotkanie, to będzie to liczba asyst Skewmonda. Zagrałem to z paru powodów. Głównym powodem była dosyć niska linia, bo jest to over 14 asyst na dwóch mapach. W ostatnich meczach linia na asyst Skewmonda była dosyć wysoka, bo była to kwestia 17, 18 czy nawet 20 asyst. Tutaj jest 14 i dalej po dosyć fajnym kursie, no bo jest to 1,65, także do naszego dubla będzie to kurs idealny. Gdyby nie to, to najprawdopodobniej poszedłbym w asysty BB, bo jest to 10 po tym samym kursie, też myślę, że dosyć prawdopodobne. No i potem przejdziemy sobie do meczu MOVIESTAR KOI KC. Też dosyć ciekawe spotkanie. Mamy dwie bardzo ciekawe organizacje, które narobiły dosyć dużo szumu w LEC, kiedy dołączały. No i w sumie dalej robią dosyć dużo szumu. Jeżeli chodzi o to spotkanie, to myślę, że tutaj też można próbować pójść w trzy mapy, czyli w tym wypadku handicap dla KC, no bo według bookmacherów są drużyną, która nie jest aż takim faworytem, dlatego tutaj można iść w handicap dla KC.
No a jeżeli chodzi o zawodników, no to 6 fragów Jojo. Jest to dosyć ciekawy typ. Myślę, że Jojo w dwóch mapach te 3 fragi powinien robić, jeżeli chce pokazać, że dalej jest tym midlanerem, który przyszedł do LEC i chce pokazać, że LEC wcale nie jest taką ciężką ligą dla niego i że bez problemu może sobie radzić nawet z najlepszymi zawodnikami. 8 fragów Kaliste. Uważam, że jest to typ trochę ryzykowny, mimo że kurs nie jest najwyższy, bo to jest 1,38, no ale jeżeli Kaliste chce pokazywać, że jest tym młodym francuskim AD carry, który przyszedł i też chce podbić LEC, no to te 8 fragów w jego wykonaniu powinno być do zrobienia. Ja w to nie idę, bo Kaliste jeszcze nie ma aż tyle doświadczenia i kto wie, czy na przykład nie jest jego presja. Takim standardowym typem 10 fragów Supy albo nawet 11 fragów Supy. W poprzednim spotkaniu Supa 11 fragów zrobił na pierwszej mapie, tutaj miałby te mapy dwie, także uważam, że to też jest dosyć ciekawy typ i kurs, aby sobie dorzucić do jakiegoś kuponu. Ale jeżeli chodzi o to, co ja pogram do naszego dubla, to będzie to 6 fragów Jajka. Jajk w tym sezonie pokazuje się naprawdę z dobrej strony, pokazuje, że może G2 popełniło błąd, że go wypuszczało tak naprawdę do innej organizacji, do innego zespołu. No i gra poprawnie, wręcz powiedział, że bardzo dobrze. Uważam, że patrząc jaki Jajk jest agresywny, jaki to jest agresywny jungler, jeżeli nie weźmie żadnego defensywnego bohatera w stylu Maokaja, to 6 fragów na spokojnie zrobi. No i dzięki temu zazieleni nam ten kupon. No i kurs wyszedł nam 2,34. Gramy sobie go za 100 zł. No jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było tyle. Dajcie znać w komentarzach, co wygracie na te dwa spotkania, co wy byście zagrali i czy gracie razem ze mną. To było na tyle, trzymajcie się i cześć.